Witam wszystkich bardzo gorąco, z tej strony Emil z kanałem EmStarCraft. Witam też osoby, które są na YouTubie, bo tak, owszem, ten replay wyląduje na YouTubie. Witam osoby, które są na streamie, które dopiero do nas dołączyły. Nerchio kontra Disturbed, po prawej stronie jest Disturbed, po lewej stronie natomiast jest Nerchio. I jest jeden do zera aktualnie dla Polaka. One base all-in z Bane'ami. Bane Bust bardzo ładnie zrobiony. Pojechał po przeciwniku, niczym się tam wielkim nie przejmował. No i zakończył to bardzo, bardzo ładnie i szybko, nie ma tutaj czasu. To jest turniej Nom Eset Tournament numer jeden, to ma być chyba co tydzień, więc chyba będę miał już, wiem co będę co tydzień streamował. Za pierwsze miejsce jest do... Czy to był nine, ten pool? Czy ja dobrze widziałem? Co tutaj było? Nie, dobra, nine pool. To był nine pool ze strony Nerchia. Nawet nie zauważyłem, w którym momencie. Chyba tak, albo eight pool. Kurde, nie zerknąłem, nawet nie zauważyłem. E, dobra, sto pięćdziesiąt dolarów w puli, siedemdziesiąt pięć za pierwsze miejsce, pięćdziesiąt za drugie, dwadzieścia pięć za trzecie. I za te trzecie, chciałbym, nie wiem dlaczego chciałem powiedzieć za te trzecie. No i jest szybki spawning pool ze strony Polaka i to może być niespodzianka ze strony Disturbed, bo ten zapewne robi mu się ciepło. Ja na jego miejscu bym tutaj postawił Forge'a, tak jakoś, i tu próbował się bronić kanonem nie wysuniętym, tylko tu trochę właśnie bardziej cofniętym. Tak jakoś bym chciał kombinować ze swojej strony, ależ co on robi? Tak na poważnie to potrzebuje teraz jeszcze albo się co totalnie zawoli, no spróbować totalnie zawolinować, albo właśnie to chciałem powiedzieć pylona, tylko nie wiem, czy ten pylon nie byłby lepszy w tym miejscu i tutaj jedno działo, żeby zabezpieczać cały ten, o, w całym tym obrębie. E, tak byłoby chyba najbezpieczniej, no albo tutaj też kanon, ale nie jestem pewien, czy on wtedy złapie tutaj wszystko to, co by chciał. No i już jest Nexus, jest jedno działo dla bezpieczeństwa, lingi już biegną niczym oszalałe, będą chciały wpaść i czy da radę Polak pokonać tutaj szybko przeciwnika, bardzo mądrze jest pylon, musi uważać na Nerchio, bo jeżeli tutaj dwa gate'y by się znalazły, miałby totalnie po prostu przechlapane, jeżeli tego na czas nie wyskautuje. O tak się po prostu wyrażę. No tutaj nie zdąży ewidentnie już dobiec, zniszczy pylona, zniszczy Forge'a. Skończył się robić gateway, no i tutaj mamy teraz dronę, czy ona zeskautuje na czas? Sprawdza, co się dzieje i gdzie ty jedziesz, drono, my jesteśmy razem tu z tobą. Tak też jest, pięknie zeskautowała. Problem może być taki, jeżeli tutaj będzie jeszcze coś postawione. No i już widzi, co się yy, dzieje, Nerchio uśmiecha się. No cóż, to działa jak gra robi coś takiego E, taki fajny gracz, który zwie się White'ra, tylko on by to, no tutaj jest zbyt oczywiste, to wszystko jest lepiej na mój gust, byłoby postawić już tutaj tego pylona i tutaj te dwa gate'y i wysłać wtedy lingi. No ale widzimy, że lingi już, y, wysyłać stąd zeloty, żeby to było ukryte. Widzimy, że lingi już się zbierają, żeby dostać się pod pylona. Zostanie on bardzo szybko zniszczony. Nie ma szans, żeby to przetrzymał. Pozbywa się jednego gatewaya. Za chwilę pozbędzie się chyba też drugiego. Lingi się niczym nie przejmują. Jeden pobiegł za probą, a drugi sobie tutaj ucieka grzecznie, żeby się schować. Dwa gate'y, podwójny gaz. No co może zrobić biedny y, tutaj Proto, y, Protoss? No nie za dużo tak naprawdę. Był jeszcze ekstraktor, który widziałem. Jest ekspansja Polaka w drodze. On teraz spokojnie może ekspować. On się nie musi niczym po prostu przejmować ani martwić. Rozstawione overlordy pilnują tego, co się dzieje. Te gate'y za chwilę będą zrobione. No proszę bardzo, jeszcze Cybernetic Core ustawiony w złym miejscu, także nie pomaga po prostu, nic tutaj nie może zrobić. O, za to tego gatewaya można atakować bez większych problemów, bo działo nie ratuje, dlatego lepiej mieć tutaj kanona i tu stawiać budynki, jest wtedy bezpieczniej. A tak nie do końca da się zrobić to, co by się chciało. Jeszcze Cybernetic Core, no proszę bardzo, Cybernetic Core też można spróbować podgryźć i właśnie to robi Polak w tym momencie. Złapie Zelota, tak prawie! Mało brakowało, dałby radę złapać tego Zelota. Teraz próbuje, no i chyba go ugryzie. Nie chce, nie chce go jednak się go pozbyć. Zobaczmy, co się dzieje w bazie. No Roach tutaj ze strony Polaka byłyby też mile widziane, albo też może jakiś, nie, main base raczej nie miałby sensu w tym momencie. Gaz widzimy, że jednak cały czas wydobywa. Gania się tutaj jeszcze, zeloty w końcu wybiegły, udało się tutaj odgonić tą armię. Dwa spajny już w drodze dla bezpieczeństwa, bo te zeloty mogą być bardzo niebezpieczne. Disturbed bardzo dobrze w tym momencie chce grać, powinien chcieć grać, tak naprawdę powinien chcieć atakować jak najszybciej przeciwnika, nie czekać na niego. Co ten zrobi? Bo on jest w plecy. On musi zaatakować naprawdę jak najszybciej, no i będzie chciał jeszcze probę, tam widziałem gdzieś podjechała proba, będzie chciał zakończyć to jak szybko się tylko da, ale dwa spajny za chwilę będą gotowe. Lingów zbyt dużo tutaj nie mamy, powinna ta dwójka na razie wystarczy tylko Queeny, parę lingów również, ale w bardzo zły moment, żeby teraz przesadzać spajny, to jest zawsze ten problem. No i co teraz? Ten spine jeden może oberwać, trzeba tutaj zablokować rampę, żeby one nie uciekły od spine'ów. Oj, większego Disturbed gorzej tego rozegrać nie mógł tak naprawdę. Powinien był uciec gdzieś tutaj od tyłu i wtedy miałby szansę zrobić jakieś szkody ekonomiczne Polakowi, a tak jest totalnie w plecy. Widzimy tę różnicę w dochodzie, to jest trzysta minerałów. Nie widzę tutaj zbyt dużych szans dla niego, ale no można próbować.
Nawet nie powinno się poddawać. Szybkie lair i czyżby tutaj miał być mutalek? Wszystko wskazuje na to, że i owszem, mutaliski będą. Cztery gazy przejęte. Ile jest tych dron? Aż czterdzieści cztery. No mutaliski tu będą dosyć sympatyczne, z tego względu, że raczej obrony żadnej przeciwlotniczej nie będzie posiadał Disturbed, chociaż ma już Stargate'a, może jakieś Feniksy się pojawią. Jest już Spire w drodze, więc tak jak mówiłem, mutaliski, bezpieczeństwo już jest zapewnione dzięki tym spinom. Jeszcze byłoby dobrze pilnować tych zelnak, żeby wiedzieć, znać moment, w którym przeciwnik zaatakuje. No drona jedzie na zwiat, chce zobaczyć, co tutaj ciekawego się może pojawić i wyskoczyć, jednak wróciła się. Doszła do wniosku, że życie jej miłe i nie chce atakować. Co jest ważne, Polak nie przejmuje tej trzeciej bazy na dwóch, w stu procentach może produkować mutaliski. W momencie, w którym mutale wylecą, zaczną harasować, może w spokoju przejmować kolejną expę, bo nic mu to tutaj tak naprawdę nie będzie mogło zagrozić. Przeciwnik nie będzie mógł wyjść z bazy i o to chodzi. Mutale nawet nie muszą kończyć tej gry, ale one mają trzymać armię Protossa u niego w bazie i żebyśmy my mogli, żeby on mógł sobie zerki spokojnie ekspować i niczym więcej się nie przejmować tutaj. Przydałaby się jeszcze transfuzja, no jeszcze nie ma. Nie wiem, dlaczego powiedziałem o tej transfuzji teraz e, tak na poważnie. E, coraz więcej tych dron, coraz więcej, już jest sześćdziesiąt, więc jak najbardziej ekspansja w tym momencie byłaby mile widziana. Jest osiem mutalisków, kolejne dwa spajny dostawione. E, <laughs> Zablokował się swoim creep numerem. Kolejne spajny dostawione z tego względu, że w momencie, w którym Protoss zobaczy, co się dzieje, on może pójść na całość, zrobić takiego all-ina, całą swoją armią zaatakować. No a mutali jest trochę jeszcze za mało, żeby były w stanie tutaj skrzywdzić tą armię. Mimo wszystko, a przez taką podwójną linię na sto procent się nie przedostaną. Mutaliski lecą już tutaj do zabawy, zobaczymy, ile jednostek dadzą radę tutaj ubić. czterdzieści sześć do pięćdziesięciu dziewięciu, Polak jest bardzo mocno do przodu i teraz właśnie nadszedł ten czas, aby się tutaj trochę pobawić. Zdjął parę jednostek. Voidreya na siłę mógłby spróbować jeszcze zniszczyć kolejne dwa Voidy. Kolejny jeden Void jest w drodze. Nerchio jednak się wycofuje, zobaczył, co się tutaj dzieje. Byłoby dobrze, gdyby ekspansję tutaj obronił. O, Lingi to zrobią. Czy one mają speeda? Lingi jeszcze bez speeda w tym momencie. Dopiero jest robiony. Plus jeden do ataku w drodze. Yy... Plus jeden do ataku właśnie w drodze. A, proszę bardzo, mutale jednak wpadają do środka i będą teraz ganiać tą armię. Może się rzucić na te Void Ray, one naprawdę nie są problemem. Jeden Void Ray ubity, za chwilę drugi padnie. Tak też jest. Trzeci oberwie. Wszystko wskazuje na to, że jak najbardziej. No o tym Feniksie biednym już nawet nie chcę wspominać. Dał radę. Jednak Feniks dał radę uciec. Trzy Voidy padły po prostu tutaj ofiarą.
małej ilości mutali, a w międzyczasie proszę bardzo, co tutaj się dzieje, zeloty biegają przy hacerce, hacerce będą chciały ją zniszczyć, czy dadzą radę, kolejne stalkery są wzywane, to może być trochę niebezpieczna sytuacja, jednak mutalisków jest bardzo dużo, powinni tutaj to wytrzymać. Ten pylon może być dosyć niebezpieczny, bo on jest bezpośrednio w bazie, przy bazie, no tutaj trzeba spajny przestawić, spróbować złapać w jakiś sposób tego pylona. No i teraz jest zabawa, czy da radę Polak się wybronić, ma te upgrade'y, jeszcze nie ma, za chwilę on się włączy, force fieldy rzucone, no armia się przyblokowała, nie może się ruszyć, ale tu chodziło bardziej o to, żeby lingi się nie dostały do środka, chociaż one już tam siedziały, pylona zniszczyć to jest teraz bardzo ważne. Spajny już jeden ustawiony, drugi jeszcze nie, no raczej Polak się tutaj wybroni, czy też padnie. Dochód widzimy, że cały czas lepszy dla Polaka, Feniksy się tutaj zbliżają, tak jest jeden. Kolejne stalkery już są w drodze. Tutaj Spine się nie chce zakopać. Widzimy, że też jest ta baza u góry u Nerchia. No teraz będzie się wbijał. Przede wszystkim chodzi o to, że lingi podbiegają i musi tutaj Disturbed samym ręcznie, że tak wyrażę, atakować mutale, bo na samym początku stalkery zawsze atakują jednostki naziemne. To jest ich priorytet, jeżeli są ruszone na A-move'ie. Teraz... Teraz tak naprawdę Polak tylko musi trochę poprawić sobie ekonomię, yy, iść do góry, no jest raczej pozamiatany, nie musi się niczym przejmować, przydałoby się tutaj jakieś upgrade'y, mana to yy, minerały, trochę gazu jeszcze niezbyt dużo, yy, ale sobie poradzi. Widzimy, że kolejne dwa ekstraktory są przejmowane, on stąd nie musi tak bardzo wydobywać minerałów, yy, ma te trzy bazy, tutaj spokojnie może drony je rozstawić, oczywiście dochód wtedy będzie większy, ale gaz przede wszystkim jest mu teraz potrzebny. Czy będzie chciał się dostać do środka? No wszystko wskazuje na to, że jak najbardziej i że da radę się dostać po prostu do środka. Frontalny atak, zeloty są tutaj budowane, ale jakże szybko są zajmowane przez te mutaliski, plus jeden do ataku już jest. Teraz tylko zająć się po prostu ekonomią i na mówię, to wszystko było zaczyna i jest G G. No i lecimy dalej, zapraszam na półtoraminutowy blok reklamowy.